Państwo, e, zaczynając może od końca, bez gigantycznych pieniędzy nie da się tego zrobić, niestety. I to inwestycji zarówno w infrastrukturę, jak również w systemy sterownicze. A żeby inwestować w systemy sterownicze, trzeba mieć przygotowaną na to infrastrukturę. Natomiast e, jak nadążyć za zmieniającym się klimatem i intensyfikacją zdarzeń pogodowych? Ja tu celowo postawiłem kropkę, a nie znak zapytania. A to dlatego, że w dniu dzisiejszym jesteśmy na etapie, że wiemy, jak to zrobić. Ale z drugiej strony wiedzieliśmy, jak to zrobić też w dwa tysiące dziewiątym roku, a w dwa tysiące dwunastym roku już musiałbym postawić tutaj znak zapytania. Wiedzieliśmy w dwa tysiące czternastym, ale dwa tysiące dziewiętnasty zweryfikował to. Wiemy w dwa tysiące dwudziestym drugim, ale może w dwudziestym trzecim trzeba będzie znowu wrócić do pewnych analiz i ponownie odpowiedzieć na to pytanie. Tak więc zaczynając od pewnych kluczowych cyfr. Otóż mowa tutaj przede wszystkim i kluczową wartością, którą tutaj widzicie, jest przede wszystkim długość naszej sieci kanalizacyjnej, około cztery tysiące czterysta kilometrów, z czego około tysiąc czterysta to jest kanalizacja ogólnospławna, czyli ta najbardziej podatna na zmiany klimatu, najbardziej podatna przede wszystkim na opady deszczu. Kolejną istotną wartością, jaka jest na tej planszy, jest wydajność oczyszczalni ścieków Czajka. To jest średniodobowa wydajność, czterysta tysięcy metrów sześciennych na dobę. Dlaczego jest kluczowa? Dlatego, że oczyszczalnia ścieków Czajka obsługuje około trzech czwartych terenu Warszawy. Trzech czwartych terenu, na którym zdecydowana większość to jest kanalizacja właśnie ogólnospławna. Pozostałe trzy oczyszczalnie Dębe, Południe, Pruszków to jest przede wszystkim kanalizacja rozdzielcza, gdzie histereza tych napływów do, do oczyszczalni jest dosyć niewielka, pomijalna z punktu widzenia zarządzania e, siecią dla nas. Tak jak i inne spółki wodociągowe, i my mamy dokładnie te same wyzwania związane z rozwojem, czy to rozwojem miasta, który nierzadko wyprzedza możliwości adaptacji infrastruktury, wyprzedza również i nierzadko plany, jakie miasto miało same dla siebie. Wzrost częstości natężenia deszczy nawalnych jest, jest szeroko obserwowany. Ta intensyfikacja zdarzeń ma istotny wpływ na działanie całej sieci. Wymagania prawne, pojawienie się regulatora w postaci Wód Polskich, zaostrzające się coraz to przepisy dotyczące ochrony środowiska. To wszystko powodowało, że w dwa tysiące dziewiątym i potem powtórzyliśmy to w dwa tysiące czternastym, trzeba było postawić sobie pewne zasadnicze cele rozwoju spółki w zakresie właśnie przeciwdziałania tym zmianom klimatu, adaptacji naszej infrastruktury. Tak jak bardzo celnie powiedział pan prezes Wodociągów Zabrzańskich, No, był taki moment, gdzie trzeba było naprawić swoją infrastrukturę po, po, po latach przestojów i, i pewnych niedostatków. My to zaczęliśmy robić z pojawieniem się pierwszych funduszy unijnych, programu Infrastruktura i Środowisko. Natomiast w dwa tysiące dziewiątym, co powtórzyliśmy potem w dwa tysiące czternastym, udało nam się już doprowadzić całą naszą infrastrukturę do poziomu, gdzie mogliśmy zacząć planować coś na przyszłość, planować pewne przeciwdziałania, prewencję i zakres inwestycyjny, który pomoże nam bezpiecznie działać przez następne piętnaście lat. Sformułowaliśmy pewne zasadnicze cele, tak? Zmniejszenie liczby zrzutów burzowych do, do Wisły bez oczyszczenia do nie więcej niż dziesięciu rocznie w przyporządkowaniu na jeden zrzut, likwidację podtopień miejskich, zmniejszenie i ograniczenie negatywnego wpływu na środowisko ogólnie całości naszej infrastruktury, wyrównanie dopływu do oczyszczania ścieków i tak dalej. I optymalizację generalnie pracy całej sieci, przede wszystkim ogólnospławnej. Cały nasz zakres inwestycyjny, o którym bardzo szeroko już mówiliśmy na, na niejednej konferencji, czy to ja, czy koledzy z jednostki realizującej projekt. Do dwa tysiące szesnastego roku budowaliśmy pewne w ogóle zaplecze, przepływomierze, punkty pomiaru poziomu, pompownie, sterowanie, systemy nadrzędne. W szesnastym, od czternastego do szesnastego przygotowywaliśmy zakres koncepcyjny, a w dniu dzisiejszym już przeszliśmy do realizacji inwestycji. Oczywiście mówimy przede wszystkim o inwestycjach i o sterowaniu tym, czym zasadniczo warto sterować, czyli kanalizacją ogólnospławną, tą najbardziej podatną. Żeby w ogóle zrealizować, ocenić sobie ten zakres inwestycyjny i, i dlaczego pozwoliłem sobie powiedzieć, że w dwa tysiące szesnastym roku wiedzieliśmy, co trzeba zrobić, żeby, żeby się zaadaptować. To jest efekt, jest to efekt modelowania, które wykonaliśmy wtedy w sposób bardzo szczegółowy. Obejmowało ono całą sieć kanalizacji ogólnospławnej, prawie dziewięć tysięcy czterysta hektarów obszarów. Powstały dziewięćdziesiąt cztery warianty inwestycyjne, które każdy był analizowany poprzez pryzmat dwudziestopięcioletnich serii pomiarowych z deszczomierzy, czyli opadowych. Tak? Było łącznie tych serii zidentyfikowanych osiemset osiemdziesiąt sześć. Z tego powstał potężny zakres inwestycyjny, gdzie każdy z wariantów analizowanych modelowo, a potem koncepcyjnie pod kątem możliwości technicznych, eksploatacyjnych, dostępności terenu, nakładów inwestycyjnych, został zakończony pewnym dokumentem, który określił, że na dzień dzisiejszy, na dwa tysiące szesnasty rok potrzebujemy stu czterdziestu pięciu około tysięcy metrów sześciennych dodatkowej czynnej retencji sterowalnej na terenie miasta Warszawy, żeby sprostać tym zmianom klimatu i, i temu, tym potrzebom miasta na, na wówczas dzień dzisiejszy.
E, tak, warto też powiedzieć, że jak gdyby my do tych analiz nie przyjmowaliśmy stanu rzeczy, jaki mieliśmy w dwa tysiące szesnastym, tylko sięgając po wszelakie dokumenty koncepcyjne, analizowaliśmy stan na dwa tysiące trzydziesty piąty do dwa tysiące pięćdziesiątego, aplikując jak gdyby te zmiany i korekty do oprogramowania modelowego. Zakres rzeczowy, który wówczas został ukuty, czyli budowa zbiornika retencyjnego na Czajce osiemdziesiąt tysięcy metrów sześciennych, kolektory retencyjno-tranzytowe, Wiślany pięćdziesiąt tysięcy metrów sześciennych, Mokotowski bis dwadzieścia tysięcy metrów sześciennych, Lindego bis tylko tranzytowy pomagający nam pracować w ogóle z, ze ściekami z Bemowa. Poza tym dostosowanie szeregu naszych stacji pomp kanałowych do budowy nadrzędnego systemu sterowania, zarządzania kanalizacją sieci ogólnospławnej. I gdybym tą prezentację prezentował w dwa tysiące dziewiętnastym, jeszcze na początku sierpnia, tu bym skończył, wszedłbym w więcej szczegółów dotyczących tych inwestycji. Natomiast e, wystąpiły pewne nieoczekiwane e, zdarzenia. Tak? Pierwsza awaria układu przesyłowego w dwa tysiące dziewiętnastym roku, można by powiedzieć, że e, zmusiła nas do całkowitej zmiany naszych koncepcji i sposobu postrzegania pracy sieci kanalizacyjnej, ogólnospławnej przede wszystkim, tak? Druga awaria w dwa tysiące dwudziestym roku, no de facto ktoś widocznie chciał, żebyśmy po prostu kontynuowali tą wspaniałą współpracę z Wodami Polskimi jeszcze przez kolejny rok. Natomiast spowodowała, że stworzony musiał zostać cały nowy plan inwestycyjny ukierunkowany tylko i wyłącznie na ten jeden drobny fragment sieci. Drobny fragment, ale kluczowy, ponieważ pozwalający transferować ścieki, które do dwa tysiące trzynastego roku całkowicie były odprowadzane do, do, do Wisły, do oczyszczalni ścieków Czajka. Natomiast efekt e, tych zdarzeń, przede wszystkim dwa tysiące dziewiętnastego roku, był taki, że musieliśmy wrócić do pewnych podstaw i powtórzyliśmy de facto wszystkie analizy, jakie robiliśmy w dwa tysiące, do dwa tysiące szesnastego roku, które pozwalały nam na identyfikowanie naszych inwestycji, takich kluczowych działań e, związanych z rozwojem spółki. Natomiast pierwsze, co rzuciło nam się w oczy, to róż-, pewne różnice w założeniach. Tak? W, jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku, e, że tak powiem, wartości pewnych współczynników i, i pewne informacje, które płynęły z miasta, z biur planistycznych, z biura architektury, z biura infrastruktury, były zupełnie inne. W ciągu trzech lat dokumenty planistyczne zmieniły się na tyle, że perspektywa zabudowy powierzchni utwardzanej w mieście wzrosła do, do trzydziestego piątego roku, mam na myśli taka perspektywa, wykazywała, wykazała wzrost o około trzysta pięćdziesiąt hektarów powierzchni utwardzonej więcej. To trzeba było wziąć pod uwagę.
E, Zmieniła się również prognoza ilości mieszkańców w przestrzeni miasta. To też ma znaczenie. dwa tysiące dwudziesty drugi to znowu dochodzi kwestia uchodźców. COVID też nie był bez znaczenia, bo myślę, że każdy, kto, kto prowadzi eksploatację oczyszczalni ścieków, mógł zobaczyć, że, że ma on realny wpływ na to, na przepływy i na wydajności. I na koniec doszła jeszcze zmiana w opadach, czyli de facto intensyfikacja zdarzeń pogodowych i zmian klimatu. Otóż my posiadamy sieć dwudziestu pięciu deszczomierzy rozsianych po całym mieście z podziałem na strefy przyporządkowane do, do modelu matematycznego sieci. Z naszych analiz, pierwsza analiza, jakie robiliśmy do dwa tysiące dziewiątego roku i na potrzeby naszego planu inwestycyjnego do dwa tysiące szesnastego roku, one obejmowały dwudziestopięciolecie. Na dzień dzisiejszy nie sięgnęliśmy już po dwudziestopięciolecie opadowe, ponieważ uznaliśmy, że zmiany zachodzą tak szybko, że nie ma to większego sensu. Trzeba sięgać po pięciolecie, dziesięciolecie. To, co zobaczyliśmy natomiast, to jest zmiany w średniej rocznej sumie opadów dziesięć procent w górę, tak mniej więcej, siedem do dziesięciu w zależności od deszczomierza lub też od, od metody uśredniającej. Zwiększenie intensywności opadów, które występują najczęściej. My, my akurat do, do analiz modelowych wybraliśmy pewne sumy opadów, czy pewne zdarzenia opadowe według kryteriów. Nie miało sensu jak gdyby analizowanie absolutnie wszystkiego. Natomiast to, co, to, co możemy zobaczyć na tych kilku wykresach, to jest zdecydowana intensyfikacja tych zdarzeń ekstremalnych, tych największych opadów, które będą miały de facto największy wpływ na, na sieć kanalizacji ogólnospławnej. To, co jest zaznaczone na czerwono, to są z jednej strony górny wykres opady deszczu, z drugiej natężenia deszczu. Wszystko to, co jest zaznaczone na czerwono, to są istotne zmiany, które zaobserwowaliśmy względem analiz dwudziestopięcioletnich. To są zwiększenia się, że tak powiem, czy to sumy opadów poszczególnych zidentyfikowanych statystycznie deszczy, czy też ich natężeń. To wszystko ma zasadniczy wpływ na działanie sieci. Stąd też akurat tutaj jesteśmy już w dwa tysiące dziewiętnastym. Bardzo mile zostaliśmy też przez miasto zaskoczeni. Otóż jak gdyby zaczęliśmy posiadać w mieście bardzo dużego partnera dzięki projektom typu Adapt City. Powstała koncepcja zagospodarowania wód opadowych, nie bez przyczyny i z bardzo istotnym wpływem na nasze następuj-, na, na następne działania. No, musimy sobie zdać sprawę, że mało jest miast w Polsce o uregulowanej sytuacji związanej z wodami opadowymi i roztopowymi. Warszawa nie jest tutaj jakimś specjalnym wyjątkiem. Jest bardzo wielu gestorów sieci, którzy posiadają stosowną infrastrukturę, a nie do końca jest taki jeden właściciel problemu.
My z naszej strony widzieliśmy jako absolutnie kluczowe po awarii, pierwszej awarii, czyli w dwa tysiące dziewiętnastym roku, podjęcie pewnych działań. O, oczywiście masterplan zaczął powstawać spółki, który pozwoliłby nam na odpowiednie zaprojektowanie na potrzeby i zmieniającego się klimatu, bo to z jednej strony są susze, z drugiej strony jest intensyfikacja tych zdarzeń ekstremalnych, dostosowanie naszego programu inwestycyjnego, ale zobaczyliśmy, że musimy też wejść w inne szczegóły. Musimy rozmawiać z miastem o zielono-błękitnej infrastrukturze nie w skali lokalnej, ale już w skali globalnej. Musimy zająć się nowymi wąskimi gardłami w sieci kanalizacji ogólnospławnej, które de facto powstały w wyniku awarii układu przesyłowego, a to przede wszystkim mowa o kolektorach, które nie posiadają swojej redundancji, czyli są pojedynczą rurą, a mają status absolutnie kluczowego. I w związku z tym, że tak czy inaczej spółka zaprojektowała potężny plan inwestycyjny związany z Czajką i uzyskaniem przez nią samowystarczalności energetycznej, widzieliśmy też konieczność adap- pewnej adaptacji technologicznej. I teraz, żeby dokładnie sprecyzować sobie ten zakres nowych inwestycji, znowu przeprowadziliśmy gruntowne analizy modelowe dotyczące całej sieci. Znowu z dziesięciolecia wzięliśmy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć serii opadowych, przygotowaliśmy dwanaście wariantów inwestycyjnych. Modelowanie nie było łatwe. Z tych dwunastu wariantów inwestycyjnych jeden wariant końcowy, najbardziej optymalny pod kątem oczywiście ekonomicznym i technologicznym, musiał mieć dwanaście kolejnych iteracji, żeby, czyli iteracji, czyli, że tak powiem, dostosowywania pakietu inwestycyjnego, pakietu adaptacyjnego do tego, żeby uzyskać te same efekty, które planowaliśmy uzyskać już wcześniej zaplanowanymi inwestycjami, czyli przede wszystkim dziesięć zrzutów z kanalizacji ogólnospławnej na, na obiekt na rok. I teraz dlatego też widzieliśmy konieczność nie tylko lokalizowania nowej infrastruktury retencyjnej na terenie, na terenie sieci, co biorąc pod uwagę, że to, co mogliśmy zlokalizować, zlokalizowaliśmy już w dwa tysiące szesnastym roku i realizujemy do, do przyszłego roku. Widzieliśmy konieczność przede wszystkim zwiększenia możliwości pracy oczyszczalni ścieków Czajka z maksymalną wydajnością, która do tej pory było, to było około dwóch godzin. Po dwóch godzinach mogliśmy się spodziewać wypłukania osadów z osadników wtórnych. Dochodziło do tego, ponieważ rekord wydajności, jaki, jaki mamy na Czajce, to jest osiemset siedemdziesiąt tysięcy metrów sześciennych na dobę. Więc adaptujemy teraz i jesteśmy w procesie, że tak powiem, budowy regulatorów napływu na osadniki wtórne i poprawy charakterystyki samego osadu, czyli generalnie technologia grawimetryczna, która będzie wdrażana. Do tego jeszcze, jako że zasadniczo, no, dwa są miejsca, gdzie mogą wystąpić wąskie gardła dotyczące wydajności sieci kanalizacji ogólnospławnej. Jeden jest na oczyszczalniach ścieków, drugi w, moment, w miejscach jakichś wąskich gardeł, tak jak u nas był to syfon pod Wisłą, więc Chcąc zwiększyć napływ ścieków na Czajkę, musieliśmy rozmawiać, czy musieliśmy przebudować układ przesyłowy. Tak? Po pierwszej awarii zaczęliśmy odpowiednie planowanie, więc w czasie drugiej awarii byliśmy już w momencie, kiedy analizy koncepcyjne i modelowe były gotowe. Stąd też znaliśmy odpowiednie wydajności, wiedzieliśmy, gdzie lokalizować rury i jakich średnic. Tak? Więc układ, cały układ przesyłowy po jego odbudowie będzie miał wyższe parametry hydrauliczne, wyższą przepustowość niż miał pierwotnie, o około cztery i pół do pięciu metrów sześciennych na sekundę. Te ścieki oczywiście trzeba było zmieścić gdzieś jeszcze po, po stronie prawej, tak żeby móc przetransferować je do Czajki. Stąd też mamy obowiązek, czy musimy wybudować nowe kolektory do dwóch pompowni, których wydajność taką nadprogramową, wynikającą z rozkładu deszczy przestrzenie na terenie miasta, czyli zazwyczaj pada w określonych obszarach i możemy pewne naddatki wydajności wykorzystywać, zamierzamy zrobić. Dodatkowo jeszcze oczywiście, mając większą przepustowość układu przesyłowego, który był takim jednym wąskim gardłem, będziemy mogli przetransportować więcej ścieków na drugą stronę, ale te ścieki musimy do układu pozyskać. Stąd też przy wykorzystaniu tego kolektora wiślanego lub też mokotowskiego B I S, jak one wyglądają, każdy, kto przyjeżdżał w Warszawie, wie, gdzie one się znajdują, ponieważ korki są dosyć znaczące wzdłuż Wisłostrady. To są kolektory, które spinają nasze wszystkie przelewy burzowe i pozwalają de facto nimi odpowiednio zarządzać. To nie wystarczyło w modelowaniu. To by wystarczyło na, na dzień dzisiejszy lub też na najbliższą perspektywę. Natomiast my potrzebowaliśmy i nadal potrzebujemy pewnego buforu, żeby czuć się bezpiecznie. Stąd też zaczęliśmy własne analizy dotyczące zielonej i błękitnej infrastruktury. Wyszczególniliśmy dwadzieścia cztery istotne zlewnie, w których zależało nam na istotnym ograniczeniu spływu ścieków do kanalizacji ogólnospławnej. Każdą z tych zlewni analizowaliśmy w szczegółach i wykazaliśmy, że wystarczy redukcja dziesięć procent na terenie tylko tych zlewni, obszarów nieprzepuszczalnych, żeby zredukować nam napływ do, do sieci kanalizacyjnej na poziomie dwunastu procent, co znowu przekłada się na redukcję objętości przelewów burzowych o osiem procent. osiem procent to jest sto tysięcy metrów sześciennych rocznie, tak około. I w tym momencie e, bardzo byliśmy, że tak powiem, podbudowani tym właśnie projektem adaptacji e, miasta też na potrzeby, ponieważ miasto również widzi te same problemy już e, i jest gotowe je adresować. Stąd też powstała w ramach e, miasta i pracy ratusza koncepcja zagospodarowania wód opadowych. Były szczegółowe modelowania P B C, P N P, I Z P i szereg bardzo e, przydatnych narzędzi powstał w postaci map, tak żeby wspomóc między innymi nas nad lokalizacją i optymalizacją efektywnego wykorzystania, że tak powiem, obszarów, które w pierwszej kolejności można, na które można odprowadzić wodę opadową, odprowadzić ten naddatek, który nie będzie musiał wpłynąć do kanalizacji ogólnospławnej. Więc na koniec jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że współpraca z miastem, czy to co wychodząc już w przyszłość, na dzień dzisiejszy my opracowaliśmy znowu kolejną iterację <clears throat> programu inwestycyjnego, który nasze potrzeby i nasze cele pomoże nam zrealizować. Natomiast, tak jak powiedziałem, za rok tytuł mojej prezentacji może być już ze znakiem zapytania. To wynika z tego, że nie jesteśmy w stanie w żaden sposób kontrolować tego, jak intensywnie zmienia się klimat, jak rosną te sumy opadów, jak rośnie intensywność zdarzeń pogodowych. Dlatego tylko taka szeroka strategia <clears throat> związana jeszcze i, i bardzo e, związana z miastem i pozwalająca na taką bliską współpracę z, z włodarzami ma szansę powodzenia w tej dłuższej perspektywie. Dziękuję.